Tu mamy, będzie używany i on będzie tylko wtedy używany właśnie, gdy, gdy to delta T jest bardzo krótkie. To jest pojęcie względne, bardzo, jest bardzo krótkie, to później dokładnie określimy krótsze od czego, jak, kiedy, kiedy będzie można stwierdzić, że ten czas jest krótki, a kiedy długi, no bo to jest pojęcie względne, dla jednego coś jest długie, dla drugiego krótkie, więc, więc to później będzie dokładnie określone, z czym porównywać ten czas, żeby można było to równanie stosować, bo będziemy to, to równanie w zadaniach stosowali, już nawet dla tych klas o profilu podstawowym. I to stosunek dwóch wielkości, które od, z których ta górna zależy od dolnej, dla ba, przy bardzo małej zmianie tej, tej dolnej, czyli to, to n zależy od czasu, jeżeli zmienimy czas o bardzo małą wartość, no to, to ilość jąder atomowych też zmieni się o bardzo małą wartość i stosunek takich dwóch wielkości, z których ta górna zależy od tej dolnej, tych zmian tych wielkości, to jest nic innego, tylko pojęcie pochodnej. Ja bym mógł w ogóle nie używać pojęcia pochodnej, no ale to nazywa się, to, znaczy takie wyrażenie nazywa się pochodną, ale to jest nic innego, tylko podzielenie zmian dwóch wielkości, z których jedna wielkość zależy od drugiej. Nic więcej. Cała, cała nauka się, cała gałąź matematyki się rozwinęła, która zajęła się pojęciem pochodnym, a w ogóle ja tak czasami tak przedstawiam wykres szybkości przyrostu wiedzy ludzkości. Taki to jest mój, mój wymysł, wymysł, czy moja, moje, znaczy moja obserwacja. I jakbyśmy taki wykres robili przez całe wieki, to w, w mojej ocenie ta, ten przyrost wiedzy ludzkości strasznie przyspieszył w momencie, kiedy ludzkość nauczyła się posługiwać pojęciem pochodnej. Czyli było, dlaczego to, to się nastąpi, dlaczego tak nastąpiło, w mojej, w mojej ocenie oczywiście, bo wtedy, wtedy nauczyliśmy się opisywać zjawiska dynamiczne, bo do tego bez pochodnej byliśmy w stanie opisywać zjawiska statyczne, a znajomość rachunku różniczkowego, bo pochodna, mówiąc pochodna, to mówię o tak różniczkach, czyli bardzo małych zmianach, znaczy ten rachunek różniczkowy pozwalał nam na opisywanie zjawisk dynamicznych, a większość zjawisk to są zjawiska dynamiczne i od tego momentu ludzkość sta- zaczęła się rozwijać w niezwykłym tempie, to trwa do dzisiaj. Do dzisiaj jest to cieka- żyjemy po prostu w niezwykle ciekawych czasach, znaczy wy to obserwujecie na właśnie jak, jak z dnia na dzień się nawet technologie zmieniają. Za, jak ja byłem, ja jestem trochę od was starszy, to, to wcześniej tak nie było, także, ale też już świat się rozwijał szybko, ale to, co się teraz dzieje, to tempo jest niezwykle szybkiego rozwoju, a więc to jest też niebezpieczne, bo nikt tego nie kontroluje, ta technologia zmienia, zmienia naukę, nauka zmienia technologię i, i trudno powiedzieć, czy ktokolwiek to będzie kontrolował i czy na końcu jest wynik pozytywny dla ludzkości, czy może nawet zagłada, bo także Broń atomowa i tak dalej, to też wynik tego rozwoju właśnie, tej nauki, nauki. Także widzimy, że nie tylko są woj-, wojny, na, są narzędzia, narzędzia y, służące do zabijania również, do walki, a więc do zabijania. To są narzędzia, można by wykorzystać wiedzę z pożytkiem dla ludzkości, a można też ludzkość zgładzić wręcz całą. Także wszyscy musimy zwrócić na to uwagę by, i bardzo uważnie znaczy posługiwać się wiedzą i przeciwdziałać wykorzystaniu jej w złych celach. No nic, to nie, nie, w takim zakresie wygranym każdy może, może to zmienić. No i teraz reszta matematyki, więc to jest nic dziwnego, tylko pochodna, a to jest równanie różniczkowe, tak? Równanie różniczkowe, jedno z najprostszych akurat i ja już tylko podam, podam rozwiązanie tego. Rozwiązaniem takiego równania różniczkowego jest wzór na, na tą, licz-, tą wielkość n w zależności od czasu. Czyli, czyli wzór na n, gdzie po prawej stronie będzie ta zmienna z mianownika, czyli czas. I rozwiązaniem tego równania jest prostego równania różniczkowego, dla Was nie, ale dla każdego tam matematyka to będzie banalne równanie różniczkowe. Jest rozwiązaniem jest taka funkcja. I tu już się okazało, dowiecie się z czegoś ciekawego, że tu się pojawiła liczba e, małe e. Kto by pomyślał, że nazywa się to liczba Eulera, no wszyscy matematycy to na pewno znają. I przybliżona wartość tej liczby jest taka, bo nie da się w formie dziesiętnej dokładnie, dokładnie określić, można w nieskończoność dodawać kolejne liczby. I kto by pomyślał, że taka liczba, taka dziwna, nie, nie wyrażająca się w pełni w formie dziesiętnej, że mnóstwo, właściwie nie dałoby się bardzo wielu y, ważnych y, zależności fizycznych, y, czy nie dałoby się opisać świata praktycznie y, bez odkrycia w ogóle tej, tej liczby. No, definicja jest skomplikowana, to już nie będę o tym mówił, to, to na matematyce się tym część z Was zajmie, zajmie, ale okazało się, że, że taka liczba ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o opis zjawisk przyrody. I widzimy, że ta liczba jest niezwykle dziwna i, i nikt by nie pomyślał, że jest tak ważna. No i to okazuje się, że czyli rozwiązaniem tego równania różniczkowego jest taka funkcja i to już klasy o profil podstawowej muszą tą funkcję znać, ale my ją uprościmy, ponieważ to, to E Was może drażnić, to my później coś te, dokonamy pewnych zmian, gdzie już tego E nie będzie. No i teraz właśnie że próbujemy to zrobić. Teraz załóżmy, że upłynął szczególny czas. To będzie czas połowicznego rozpadu. Czasami się nazywa czas połowicznego zaniku też. Czasami się oznacza T jedna druga w tym miejscu, czyli czas połowicznego rozpadu. No, nawet nazwa już tam mówi, co to jest. To jest czas, w którym Rozpadnie się połowa, czyli zostanie połowa tych, które się nie rozpadły. Czyli po tym czasie, po czasie t małe równa się temu czasowi połowicznego rozpadu, ile zostanie? Po, zostanie połowa. N zero to było na początku. Właśnie N zero to jest ta początkowa liczba jąder atomowych zdolnych do rozpadu. Czyli to jest, zostanie połowa z tej liczby początkowej, czyli to n, bo to n u nas oznacza nie ile się rozpadło, a ile jeszcze zostało tych zdolnych do rozpadu jąder atomowych, zostanie ich połowa tylko. I teraz wstawmy do tego równania w miejsce n, N zero przez dwa, ale wtedy w miejsce t małe musimy wstawić to t duże. No to wstawiliśmy tu. Skracamy przez N zero, są jedna druga, to jest e do minus lambda t. Co znaczy to e do minus lambda t? To jest jeden przez lambda to t. To, to, to jest skrót tylko takiego wyrażenia. Czy jak jest minus tu w wykładniku, to jest znaczy jeden przez e do dodatniego wykładnika. Znaczy do, bez, bez minusa inaczej, jak w tym przypadku. Czyli mamy z tego to równanie, to jest takie równanie. Czyli jakbyśmy możemy odwrócić obie strony ułamka, bo jak mamy po jednym ułamku, czy wtedy to e do lambda t równa się dwa, no bo jeden jest równe jeden, no to mianownik równa się mianownikowi, tak? Czyli to e przez lambda t, już zmieniłem stronę, e do lambda t to jest równa się dwa. No i teraz logarytmy są nam potrzebne. Jeżeli ktoś myślał, po co są logarytmy, to między innymi do, do tego, ale tu y, będzie, żeby o, właśnie jak, y, do czego między innymi służą logarytmy? Na przykład do obliczenia wielkości, które znajdują się w wykładniku. I wtedy co robimy? Trzeba, żeby otrzymać, do, dotrzeć do te, tego, co jest w wykładniku, trzeba zlogarytmować to wyrażenie, ale logarytmem o podstawie ta, takiej, która jest tu, w tym miejscu. Jeśli tu byłoby dziesięć, to logarytmem dziesiętnym, że to byłoby osiem, logarytmem o podstawie osiem, a jeżeli tu jest e do potęgi, to logarytmem o podstawie e, liczby Eulera. I ten logarytm jest wyróżniony ze wszystkich, nazywa się logarytmem naturalnym, oznacza się L N w skrócie. Czyli jak macie N, L N, to jest logarytm o podstawie e, tej liczby, którą to znamy. I teraz czemu jest równy logarytm o podstawie e z e do lambda t? Wartością logarytmu, czy wartością tego wszystkiego, jest potęga, do której trzeba podnieść, podnieść podstawę logarytmu, czyli e, aby wyszło, wyszła liczba logarytmowana, czyli e do lambda t. No więc do jakiej potęgi trzeba podnieść e, żeby wyszło e do lambda t? Oczywiście do lambda t i to jest wartość logarytmu, czyli lambda t to jest wartość logarytmu naturalnego, czyli w podstawie e z e do lambda t. No i logarytm prawej strony, bo musimy to samo zrobić z jedną i drugą stroną. I z tego sobie obliczamy tą stałą rozpadu. To będzie logarytm naturalny z dwóch. My później podamy w zadaniach przybliżoną wartość tego, tego logarytmu. Dzisiaj akurat nie zawracam tym głowy Wam, jak jest dużo matematyki. Czyli lambda to będzie logarytm naturalny z dwóch przez y, okres połowicznego rozpadu, albo czas połowicznego rozpadu też można. No i te, w takim razie nasz wzór, który tu mamy, ten poprzedni, ten rezultat rozwiązania tego równania różniczkowego, to w miejsce lambdy wstawimy teraz ten logarytm naturalny z dwóch przez, przez okres połowicznego rozpadu. No to wstawiliśmy tu. I teraz właśnie próbuję pozbyć się tego e i umieścić tu coś, co jest dla Was bardziej strawne. Więc jak mamy coś do potęgi, która wyraża się ilo, iloczynem dwóch liczb, to jest to samo co logarytm do tej jednej liczby i całość jeszcze, jeszcze do potęgi, znaczy, przepraszam, do, to jest ta, jak mamy jakąś liczbę do potęgi, która się wyraża przez iloczyn kilku, kilku liczb, na przykład dwóch liczb, to jest to to samo, co ta wielkość do potęgi jednej z tych liczb i całość do potęgi tej drugiej. Czyli ja tu rozdzieliłem na dwie liczby. Jedną liczbą to będzie logarytm naturalny z dwóch, a drugą ta reszta, czyli minus t przez t. Czyli to e do, do tej potęgi to jest to samo co e do logarytmu naturalnego z dwóch i całość do tej reszty potęgi, czyli do minus t przez t. I zaraz wykażę, że to, co jest w tym nawiasie, to jest nic innego, tylko dwa, i to czyli nasz wzór końcowy przyjmie postać taką dla Was bardziej strawną, już nie ma tego e, to jest n zero, jak było, i zamiast e do logarytmu naturalnego z dwóch, to jest dwójka inaczej. Zaraz to wykażę. Yy, udowodnię, że tak jest. I zostaje ta potęga, wykładnik to minus t przez t. O. No i teraz spróbuję wykazać to, co mówiłem, że e do logarytmu naturalnego z dwóch to jest właśnie dwa. No i tu mamy. No właśnie to chcę wykazać. I tu ja właściwie założę, założę, że tak jest i w jak, właśnie, bo w jaki sposób ja to wykażę, że to jest prawdą. Założę, że tak jest i dojdę do, przekształcając to równanie, do te, wykazania, że lewa strona jest równa prawej. Jeżeli w pewnym momencie do, tak mi, to mi się uda, to znaczy, że to, co na początku było napisane, było prawdą. No i teraz pierwsze, logarytmuję, ale logarytmem naturalnym, czyli o podstawie e, jedną i drugą stronę. No to logarytm naturalny z lewej strony równa się logarytm naturalny z prawej strony. A teraz to już było coś podobnego wcześniej. Logarytm naturalny z, z tej liczby logarytmowanej to jest potęga, do której trzeba podnieść podstawę logarytmu, czyli e, żeby wyszło, weszła liczba logarytmowana, czyli e do logarytmu naturalny z dwóch. No to do jakiej potęgi trzeba podnieść e, żeby wyszło e do logarytmu naturalnego z dwóch? Oczywiście do potęgi logarytm naturalny z dwóch, czyli wartością tego logarytmu całego jest logarytm naturalny z dwóch. O.
Musicie sobie jeszcze raz to przesłuchać i, i, i jeszcze raz sprawdzić. To jest takie jakby masło maślane, ale więc jeszcze raz. Wartością tego logarytmu jest potęga, do której trzeba podnieść podstawę logarytmu, czyli e, aby wyszła liczba logarytmowana, czyli to. No to do jakiej potęgi trzeba podnieść e, żeby wyszło e do logarytmu naturalnego z dwóch? Oczywiście do potęgi równej logarytmowi naturalnego z dwóch. I to jest właśnie wartość tego logarytmu całego. I widzimy, że lewa strona jest równa prawej, czyli to, to było prawdą, co było na górze. No już końcówka to jest tego, tej lekcji. I teraz punkt następny. Wykres zależności ilości jąder atomowych zdolnych do rozpadu od czasu. Czy wykres zależności ilości jąder atomowych zdolnych do rozpadu od czasu. I na osi pionowej będzie ta liczba jąder atomowych zdolnych do rozpadu, na osi poziomej czas. Na osi poziomej ten czas jako jednostkę czasu, na wykresie przynajmniej, że, znaczy zaznaczę tylko wartości, znaczy wielokrotności czasu okresu połowicznego rozpadu. Będzie T, dwa T, trzy T, cztery T, pięć T i wtedy bardzo łatwo się rysuje ten wykres. No i teraz to. Na początku mieliśmy N zero jąder atomowych zdolnych do rozpadu. Minął okres połowicznego rozpadu. Co się stało w tym czasie? Jak sama nazwa mówi, połowę się rozpadło. No to ale nas, ale tu jest nie ile się rozpadło, tylko ile jeszcze się nie rozpadło. Ile zostało tych jąder dalej zdolnych do rozpadu. Więc skoro połowa się rozpadła po tym czasie, no to ile zostało jeszcze tych, co się nie rozpadły? Też połowa. Czyli tyle zostało. Czyli po tym, w tym momencie mamy ty, połowę tych jąder atomowych zdolnych do rozpadu. No i dobra, mamy tyle. Mija kolejny czas połowicznego rozpadu. Więc w tym czasie rozpadnie się połowa, ale połowa tej ilości, która była w tym momencie. Czyli połowa tego. No jak połowa tego się rozpadnie, czyli N zero przez cztery się rozpadnie, to ile zostanie? Też N zero przez cztery. Czyli tyle zostanie jeszcze, które się nie rozpadło. No więc, więc mamy kolejny punkt na wykresie, N zero przez cztery i dwa T. Tu mamy punkt na wykresie. I teraz dalej. Mija kolejny czas, okres połowicznego rozpadu. No to w tym czasie, jak sama nazwa mówi, połowa się tego, ile tu było, rozpadło, a więc została połowa też tego, więc zostało tyle, połowa z tej, z tej części. I mamy kolejny punkt na wykresie, czyli została N zero przez osiem. I już potem już tu nie rysowałem tych wartości, nie zapisywałem, bo już nie ma miejsca. Mija kolejny czas połowicznego rozpadu, więc została, została połowa tego, co było w tym momencie, I kolejny punkt na, wykre na wykresie mamy, na wykresie mamy o tu i jeszcze jeden punkt na wykresie mamy dalej. Tak? I przez te punkty rysujemy linię. Widzimy, że to nie jest linia prosta, ona się tak zbliża, zbliża do tej osi. Teoretycznie wydaje się, że ona być gładka, ale gdybyśmy tak, tak powiększyli fragment wykresu, to oczywiście jest z, nie może się rozpaść połowa jądra atomowego, tylko zawsze się jedno, jak, jakieś jądro rozpada, więc to taki jest wykres schodkowy, ale przy bardzo dużej ilości to jest takie wrażenie ciągłości, płynności właśnie, że ta, jest tak, że ta linia jest, jak mówimy, gładka, to, że nie, nie ma ząbku, ale gdybyśmy tak po, spojrzeli z, z bliska, to to jest taka ząbkowana linia, ale z daleka widoczna, wydaje się ona być prawie jak linia ciągła taka, znaczy.